Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Od kiedy uniwersum Transformers zaczęło raczkować w 1984 roku, spora część fanów tych wielkich robotów stale zadawała sobie pytanie, dlaczego Autoboty tak znacząco różniły się pod względem wielkości uzbrojenia, jak i samego przeszkolenia od Decepticonów. Aby wyjaśnić wam tą kwestię, wezmę pod lupę wersję wydarzeń, która była przedstawiona w serii komiksów z lat 80. Może więc ona różnić się od tej przedstawionej w kinowej serii. W celu znalezienia odpowiedzi na to pytanie musimy przenieść się w odległą przeszłość, czas, w którym na Cybertronie rozkwitała spójna cywilizacja, wywodząca się od 13 Prime'ów, jak i samego Primusa. W tamtych sielankowych z pozoru czasach Transformery prowadziły liczne wojny z wrogimi rasami pochodzącymi z całej galaktyki. Wymuszało to na całej cybertroniańskiej rasie sensowny podział społeczeństwa. Tak jak funkcjonuje to na Ziemi, większa część populacji była strzeżona przez wykwalifikowanych żołnierzy czy też szeroko pojęte służby bezpieczeństwa. W tamtych zamierzchłych czasach u władzy na Cybertronie była tak zwana skorumpowana elita. W końcu, gdy lud nie wytrzymał, doszło do buntu, który został przeprowadzony przez Megatrona. Był on niczym generał, który miał po swojej stronie wojsko i pragnął przeprowadzić pucz wojskowy. Chciał on zmienić Cybertron poprzez zmianę układu sił rządzących. Wśród jego współpracowników był m.in. Orion Pax, który po otrzymaniu matrycy przywództwa został Optimusem Prime'em. Niestety władza jeszcze bardziej zepsuła Megatrona i stał się on bezwzględnym tyranem. Doszło do wojny domowej, w której to brały udział dwie frakcje: Autoboty będące zniewolonym ludem i Deceptikony będące wiernym wojskiem. Na czele Autobotów stał Optimus Prime i była to większa grupa Cybertronian, którzy jednak nie mieli w większości przypadków żadnego doświadczenia w walce. Przed wojną i powstaniem byli zwykłą klasą robotniczą, pracowali jako kurierzy, mechanicy czy też budowniczowie. Dlatego też większość Autobotów posiadała alt-mody związane np. Z pojazdami transportowymi czy też serwisowymi. W skrócie byli po prostu cywilami zmuszonymi do walki o przetrwanie. Deceptikony zaś przed wojną zazwyczaj służyły w wojsku, byli najemnikami czy też szpiegami. Dzięki tej przeszłości dysponowali zdecydowanie lepszym wyposażeniem bojowym, posiadali alt-mody związane z pojazdami używanymi w wojsku, jak i posiadali swoiste doświadczenie związane z prowadzeniem działań wojennych. W początkowej fazie wojny domowej Deceptikony posiadające te walory dosłownie anihilowały społeczeństwo Autobotów. Dopiero po jakimś czasie Optimus, będąc doskonałym przywódcą, zaczął stopniowo szkolić przedstawicieli tej klasy robotniczej. Jednak tak de facto, nie wliczając oczywiście wybitnych uzdolnionych jednostek, to większość Decepticonów zdołałaby wygrać pojedynek z Autobotami 1 vs 1. Z racji genezy pochodzenia obu frakcji różniły się również pod względem charakteru. Zaprawione w walce Deceptikony, które wcześniej miały styczność ze śmiercią i cierpieniem, były do tego już przyzwyczajone.
Nie bały się neutralizować przeciwników, wykorzystywać ich słabe strony i dążyć do zwycięstwa za wszelką cenę. Autoboty jako przekrój społeczeństwa nie doświadczały wcześniej tych wszystkich okropieństw. Dopiero stopniowo na własnej skórze zaczęły doświadczać tragedii związanych ze śmiercią towarzyszy. Jednak dzięki doskonałym liderom Autoboty nie zatraciły swojego dziedzictwa. Dlatego też w licznych rozgałęzieniach uniwersum reprezentowali oni pokojową nację robotów, czy to w klasycznej formie, czy też na przykład pod postacią Maximali. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!